Dzień dobry, cześć! Witam na kanale Wyprawy Baby. Dzisiaj wybrałam się do Łodzi. Za niedługo wyruszam właśnie na targi. Na targi jedyne w swoim rodzaju. Jestem ambasadorką jednej marki, która właśnie bierze tam udział, więc będę miała przyjemność być dzisiaj na ich stoisku, pokazać Wam, jak wyglądają takie targi. Przyjechałam wczoraj, dzisiaj mamy sobotę, przyjechałam wczoraj. Zameldowałam się w bardzo fajnym hoteliku tutaj w Łodzi. Za chwilę Wam pokażę, jak on wygląda i od razu rzucę taką polecajkę, bo hotel naprawdę jest czyściutki, pachnący, z pysznym śniadaniem, które już właśnie spożytkowałam. No i co? No i Wam pokazuję. Prezentuję Wam pokoik, ogromne łóżko z wielkim telewizorem, fotelik, pufka, taki narożny stoliczek w formie półeczki, tam takie szafeczki przy łóżku, fajnie też, bo można operować światłem górnym, bocznym, przy szafkach, przy łóżku, bardzo fajnie. Tak jak wspomniałam, przyjechałam wczoraj, więc są tutaj już moje rzeczy. No i łazieneczka. Bardzo przyjemna, z wielkim lustrem, suszareczka, czyściutko, przytulnie, prysznic też ogromny, więc polecam. Hotelik bardzo fajny. No i oczywiście kawka do pokoju obowiązkowo. Upton Hotel Łódź. Łódź. Tutaj jakiś mural, tak mi się wydaje. Coś kiedyś było. Więc jedziemy na halę Expo. Tutaj mi się wydaje, że tu jest Politechnika Łódzka. Tutaj piękny mural, zobaczcie, przepiękny. Taka starsza kobieta z kurą. Pięknie, pięknie. Uwielbiam właśnie takie murale w różnych miastach, jak jeżdżę. Mają swój klimat. Więc jedziemy dalej, mamy zielone. Do miejsca docelowego bodajże mam 800 metrów. I zaraz wjeżdżamy na parking. W międzyczasie zadzwonił budzik. Oczywiście nie taki do wstania, ale taka przypominajka. <laughs> Więc tak wygląda jedna z ulic w Łodzi. Tak mi się wydaje, że to jest ulica... Nie będę kłamać, po prostu będę opowiadać głupot, ale tu jest Politechnika Łódzka, więc kto jest z Łodzi, to niech napisze w komentarzu, jaka to jest ulica. Tutaj jest Zatoka Sportu po prawej, a my jedziemy jeszcze troszeczkę dalej, tam przed nami ten zielony, tam taki budyneczek oszklony, tam to jest właśnie ta hala Expo.
A my jedziemy. Piękna, klimatyczna Łódź. Tu jest sukcesja. Tak to się wypowiada, a ja tutaj gdzieś już muszę zaraz skręcać. Chyba tutaj, tak? Tutaj. Aha. Więc skręcamy sobie tutaj. Muszę zaraz wyciągnąć swój bilecik na parking i wjeżdżamy. Zaparkowałam i tamtędy mamy na końcu wejście, jeśli chodzi o osoby, które się wystawiają, a ja jako ambasador marki też tamtędy wchodzę. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda w środku. Dotarłam do wejścia. Przejdziemy tak troszeczkę po różnych stoiskach. Tutaj mamy przepiękne misy, gongi takie do dzwonienia. Pan ma przepiękności tutaj. Tutaj torebeczki, biżuteria cudowne, koniki. Tego jest naprawdę mnóstwo, pełno cudownych, przeróżnych, wyjątkowych rzeczy. O, i są piórka przepiękne, cudne. To, co ja lubię najbardziej. To nie będzie trzeba zajrzeć na stoisko później. <laughs> Ule miodule, bardzo pyszne miody. Leci również polecajka. A my lecimy dalej. Lecimy dalej, lecimy dalej. Tak jak nazwa mówi, organizatorów targi jedyne w swoim rodzaju. I to jest prawda, bo tu jest głównie rękodzieło, rzemieślnicy, którzy tworzą coś samoistnie, gdzie nic nie robi fabryka, tylko tam, gdzie jest wszystko robione. A ja jestem tutaj. O, tutaj, w tym miejscu. Tutaj mam zakryte stoisko, bo rozkładałam je wczoraj, więc za chwilę Wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Stoisko, na którym dzisiaj będę, są to świece właśnie olejowe z pestek ze słonecznika z dodatkiem oliwy z oliwek. Są to przepięknie pachnące świece, sole, mydełka kraftowe. Tu są takie kosteczki do różnego rodzaju podgrzewaczy, kominków, na przykład takich jak tutaj, czy takie na przykład w formie Mikołaja akurat, no ale są różne, różne, przeróżne. Oczywiście kadzidła słowiańskie z naszych polskich ziół, kwiatów. Tutaj mam przepiękną świąteczną serię, piernikowy ludzik, świąteczny poncz, szarlotka na gorąco, zapach świąt, a tutaj pod tą lampą grzeje się grzane wino, świąteczna czekolada.
Zapach świąt. Troszkę tutaj mam biżuterii, przepiękne zawieszki do szafy w różnych zapachach, na przykład ciastko dyniowe, róża, strażnik burzy. Tutaj mam zapach świąt, lawenda z bergamotką, szaman, czyli taki zapach szałwi i palo santo, grzane wino. Naprawdę przeróżności zapachowe. Oto lecimy. Mamy prawie godzinę 11. Za moment zaczną pojawić się pierwsi odwiedzający targi. Widzimy się później. Wróciłam już do hotelu. Jestem chwilę po targach. Było bardzo intensywnie, było bardzo mało czasu, żeby coś w międzyczasie nagrywać. Więc myślę, że może jutro wygospodaruję jakąś chwilę, żeby Wam pokazać drugą połowę stoisk, drugą połowę wystawców, którzy są obecni na tych targach. A ja co, biorę się za jakąś szamkę, prysznic i spanie, bo jutro trzeba zrobić dobry dzień, no i później powrót. I czeka mnie kilka kilometrów, dobrych kilometrów, bo ponad 300 kilometrów, więc muszę być wypoczęta. Do jutra. Cześć w niedzielę. Wstałam, wyspałam się, a teraz możemy podążać na śniadanie. No to lecimy na śniadanko, ale tutaj ciemno dzisiaj, tak pochmurno. Karta. I lecimy na śniadanie. Lecimy na śniadanie. Śniadanie jest na zerówce. Ja tutaj byłam na dwójce. Jeszcze tak pokażę, jak wygląda hotelowy korytarz w Hotel Upton. Hotel Upton Łódź. Dobra, wchodzimy. Żeby nikogo nie było. I jedziemy na zerówkę. To co? Idziemy. Stoszą tak wygląda pięknie stół. Patrzcie, jakie ciasto, jaki sernik z pistacjami. Super, naprawdę śniadanie jest godne polecenia. Tutaj można zrobić sobie kawę, herbatkę, gorące posiłki, jak i jajecznica, kiełbaski, boczusie. Tutaj wielki szwedzki stół do wyboru. Naprawdę bardzo polecam hotel i je się tutaj smacznie. No i dzisiaj w tym samym miejscu to same czerwone światło. Łódź dzisiaj trochę w piękniejszej pogodzie. Gdzieś tam wygląda słoneczko, wczoraj było bardziej zachmurzone. Więc lecimy z tą niedzielą. Zaczynamy pomału drugi dzień targów. Wystawcy powoli
O, już czuję.
<laughs> zaczynają udostępniać swoje stoiska.
Tak jak mówiłam, pokazuję Wam teraz drugą część. Szkoda, że jeszcze wszystko przykryte, no ale mamy 10:35, za 25 minut startujemy, więc jeszcze mają chwileczkę, żeby po prostu wrócić i poodkrywać swoje piękne dzieła. Ja to kocham drewno, kocham w każdej postaci. Zobaczcie, jakie przepiękne rzeczy można zrobić z konara. <laughs> Cudowności, same cudowności. Tutaj też jest coś fajnego, co lubimy. Ozdoby Słowian, Wikingów, fotografie, obrazy, słowiańskie kadzidła. Tutaj mamy miódki, miodule. <laughs> Więc fajnie, za moment startujemy. A ja w międzyczasie jeszcze mam chwilę, idę poszukać coś dla dzieciaków. No przecież mama musi zawsze wrócić z czymś. No to lecę szukać. Co wybiorę, to Wam pokażę. Targi dobiegły końca. Wszystko przebiegło naprawdę bardzo fajnie. Właśnie wyjeżdżam z Łodzi. Do domu mam około, tak jak mówiłam, ponad 300 km, więc kawałeczek. Jak zajadę na miejsce, a jeszcze może w trasie coś fajnego dogram, a jak nie, to zakończę już koło domu odcinek wyprawy baby. Więc było naprawdę fajnie.